Dzień dobry wszystkim, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Kochani, kochani, to jest walentynkowy vlog. Ostatnio był taki udawany, pamiętajcie, walentynkowy vlog, że tam byliśmy i w kinie, i w restauracji, ale dzisiaj już jest stricte z real prawdziwych walentynek. Zaczynamy tego vloga, jeśli jeszcze nie obserwujesz mojego kanału, koniecznie to zrób. Jeśli oglądacie to dzień po walentynkach, to prawdopodobnie jest dzień singla, także wszystkim zakochanym z walentynek życzę jeszcze raz wszystkiego najlepszego, zdrówka, szczęścia, niech wasza miłość się rozwija. Drodzy single, życzę wam też wszystkiego najlepszego. Pamiętajcie, że może nie macie jeszcze tej drugiej połówki, może wcale nie chcecie jej mieć, nie musicie wcale, ale jeśli chcecie, to pamiętajcie, że cieszcie się ostatnimi dniami wolności, luzu, robicie co chcecie, wychodzicie gdzie chcecie, kiedy chcecie. Pamiętajcie, to bycie singlem też jest fajne, bycie w związku jest świetne, bycie zakochanym jest cudowne, ale bycie singlem też ma swoje plusy. Zaczynamy tego vloga za 3, 2, 1. A partnerem dzisiejszego odcinka, czyli firma, bez której nie odbyłby się dzisiejszy film, jest to firma CURVE. I już wyjmuję kartę, którą dzisiaj dostałem. To jest moja nowa karta, która jest chyba najważniejszą kartą w moim portfelu w tym momencie. Jesteśmy już gotowi, za chwilę idziemy na walentynkowe śniadanie i pierwszy raz, mam nadzieję, znaczy na pewno pierwszy raz użyję mojej nowej karty. Proszę bardzo. Jeśli chodzi o firmę CURVE, co to jest? Jest to... Co to daje, bo to jest bardzo fajna opcja i naprawdę się tym jaram. Jest aplikacja, ściągajcie w ogóle wszystkie linki, macie na dole. Jeśli chcecie ściągnąć aplikację, pobrać taką kartę, to koniecznie link w opisie. I teraz, co ta karta daje? Ja zamówiłem kartę, przyszła mi dosłownie przed chwilą, dlatego jestem taki podekscytowany. Karta CURVE daje po pierwsze to, że możemy w aplikacji pod tą jedną kartę podłączyć wszystkie swoje karty, czyli nie musimy nosić miliona kart ze sobą, bo to czasami się wiecie, firmowa, niefirmowa, prywatna, jakaś tam inna, tylko wszystkie wrzucamy w aplikacji, podpinamy pod tą jedną kartę, tak wygląda, i możemy płacić nią no tak naprawdę wszędzie. I co to daje? Po pierwsze, że nie musimy nosić tych kart i nie musimy marnować miejsca w ogóle, nie musimy się z tym motać. I jest tam taka fajna opcja, że jesteście przykładowo na randce, mam nadzieję, że teraz ta opcja się akurat nie przyda, ale <laughs> na moim śniadaniu, ale jesteście na randce i chcecie zapłacić kartą. Płacicie i zapomnieliście, że na przykład na tej karcie, czy tej prywatnej, czy tej firmowej, nie ma już pieniędzy. Jesteście na randce, na przykład na walentynkach. No i lipa, i przypał. Transakcja odrzucona, kobieta się patrzy, mówi, no nie, niedobrze, niedobrze, że dla faceta odrzucono kartę. I ta opcja właśnie w tym CURVE powoduje, że jeśli nie macie pieniędzy na tej pierwszej karcie, głównej karcie, to ona automatycznie przełącza na tą drugą kartę, czyli tą zapasową powiedzmy, i wtedy nawet jak nie macie na tej pierwszej pieniędzy, to płacicie na pewniaczka, czy z pierwszej, czy z drugiej pobierze i nie ma przypału. Więc to jest dobre na randki, na jakieś spotkania, bo ja mam na przykład, to już nie chodzi o brak pieniędzy na koncie, tylko my też czasami tak mamy, na przykład ja tak mam, że mam konto do wydatków zwykłych i mam konto, gdzie pieniądze mam odłożone. I ja sobie po prostu robię co jakiś czas przelewy z tego konta, na którym mam pieniądze, na to konto, które potrzebuję na życie. I czasami zapomnę, albo czasami szybko pan kelner stoi, a ja robię w aplikacji przelej na konto, przelej na swoje drugie konto, wyślij. Tak, tak, już mogę zapłacić. Co jest ważne, CURVE to nie jest bank, tylko to jest po prostu portfel, gdzie trzymacie swoje wszystkie karty i one jeszcze dostają jakichś tam specjalnych funkcji, tak jak właśnie te przełączanie itp. I mam teraz dla Was dobrą opcję, czyli rejestrujecie się z mojego linku na dole pod tym filmem, dostajecie 25 zł na start, tak jakby można tak powiedzieć. Rejestracja jest za darmo, ściągacie aplikację, pobieracie to wszystko i macie 25 zł na start gratis. Do tego przez miesiąc macie 1% cashbacku od każdej transakcji, którą wykonacie. Także idę teraz na przykład na śniadanie, wykonam transakcję i dostanę z tej transakcji 1% cashback, czyli pieniądze z powrotem wrócą na moje konto. I tak przez następny miesiąc, także serdecznie polecam.
I've
Pierwszy raz od niepamiętnych czasów jesteśmy gdzieś indziej na śniadanie i tym razem staliśmy w kolejce i przyjechaliśmy do Charlotte na, jak to jest, na Placu Trzech Krzyży.
Staliśmy w kolejce. Ale powiedz dlaczego, bo na lato.
Bo na lato jest zamknięte i od 12 jest, dopiero byliśmy pod na lato, ale to nawet lepiej, bo jak już tu usiedliśmy, to troszeczkę tak powiedzieliśmy, że chyba to na lato już zbrzydło trochę, nie?
No.
Chociaż dobre jest ta kanapka, a! No, ale jesteśmy na bulionie właśnie na Placu Trzech Krzyży w Charlotte i na słodko, nie?
Na bulionie. Tak.
Ja mam za godzinę trening, więc nie mogę się do końca pomieszać.
Ja muszę pomieszać.
Zaczynamy śniadanko, co się... Nie, przestań!
Pytam się, mogę cię nagrywać, a jak wyglądam? Tak o, tak porannie.
Nie powiedziałem tak o, tylko powiedziałem, że porannie!
Powiedziałeś tak o powiedziałem.
Porannie!
Przed tym było tak o.
Zobaczcie, wszystko już zamówione zostało, znaczy już przyniesione. Troszeczkę za dużo zamówiłem moim zdaniem, bo chciałem wszystkiego spróbować, ale totalnie zapomniałem, co to jest. Możecie napisać w komentarzach, nazwijcie tą potrawę. Co to może być?
To jest sałata z sosem.
Dobre, <laughs> dobre, dobre.
been alone for what seems like forever. Try to hold it.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Ej, zobacz. Od razu mi przyszło na aplikacji, ile wydałem.
Mhm.
Zobaczcie, przyszło mi w aplikacji od razu powiadomienie, ile wydałem. Wydałem 98 zł w Charlotte i teraz dostałem jeszcze jedno powiadomienie, a 20 centów dostałem cashbacku, zwrot z tego. Więc tak jak wam na początku mówiłem, wszystko działa. Aplikacja przełączyła mi na kartę, na której miałem pieniądze i plus dostałem cashback. I ekspresowy trip, bo są dzisiaj walentynki. Ja idę teraz po kwiaty dla Angeliki, jakieś kupimy róże i wracamy do domu świętować. Znaczy właśnie to jest problem, że my nie do końca będziemy świętować, bo ona ma później spotkanie, ja mam później trening i dopiero ten wieczór to będzie taki dla nas, tylko dla nas, więc wieczorem świętujemy walentynki, ale z rana trzeba pamiętać o kwiatach. Mam nadzieję, że ładne. Kwiaty zrobimy. O Jezu. O Jezu. To nie jest łatwe. Kwiaty są. Balony 4, takie sobie pomyślałem, że też będzie ładnie to wyglądać. No i taki malutki balonik dla Szarlotki, bo też jest, jakby nie patrzeć, moją walentynką. O! Dobra. Mam nadzieję, że to nie niebezpieczne. Poczekajcie, zrobimy tak te balony do tyłu. Jedziemy do moich halinek i walentynki. Jeszcze raz życzę wam wszystkiego najlepszego.
A jak się odbije gdzieś w telewizorze, to że nie masz majtek, to zobaczysz. Tuba całego.
Dodałem tego bumeranga, jak przynoszę kwiaty i balony. Jestem z limem i Dany napisał w komentarzu, że chyba nie od razu pamiętałem o walentynkach. Zobacz, jak to wygląda. Balon zniszczony, ja z limem.
Ale nie, ja przez to, że chyba jakoś tak szarpnęłam, to musiał pęknąć.
Nie, walnęłaś mnie.
A, to
Na mnie pękł. Twoja miłość pęka na mnie.
przeprosiłeś, więc jest okej.
Tak, widzicie, to jesteśmy my właśnie. Walentynki, jakaś little kłótnia. <laughs> Zobaczcie, jak się dżaga moja wyszprycowała. I teraz idzie na spotkanie, później idzie z ojczymem na obiad i takie nasze walentynki.
I co? I teraz ty idziesz?
Ja idę za to na trening, ale wieczór jest dla nas.
Wszystko przez twój trening. Moglibyśmy iść na obiad.
Tak, tak, słuchajcie, jeszcze dzisiaj. Luka, a przepraszam, a czy ja mogę iść z Wojtkiem na obiad? <laughs> Tak było?
Pójdę w czasie, kiedy ciebie nie będzie, bo będziesz na treningu.
No właśnie, a później się stykamy ze sobą. Niunia akurat wstanie, możemy tu zamówić, ale możemy też gdzieś iść. Przecież ona już jest ogarnięta. Do na lato? <laughs> Nie no, żartuję. Zróbmy dzisiaj coś wyjątkowego. Nie idźmy do na lato.
Dobrze.
Zobaczcie, jaka jest tutaj dziwna, dziwna rzecz. Jakieś balony. Tutaj w ogóle balony nie z dzisiaj, tylko z wczoraj. Choinka, nie wiedzieć czemu, jest jeszcze u nas w domu. Tutaj mamy zresztą zobaczcie, świetną świeczkę, też wpasującą w atmosferę. I jak zwykle róże. No czuba, ja mam czuba jakiegoś, no.
Ja odpoczynę.
Za które przepłaciłem.
Ja ci jak wystrzelił mi w twarz.
Kocham cię.
No ja cię też. <laughs> Kocham, kocham. Bardzo, bardzo mocno.
Lubię ci tak nagrywać cały czas, że już ty nie wiesz, gdzie oczy podziać.
Dzisiaj wiem.
No zrób coś śmiesznego.
Nie.
<laughs> Jak niunia.
Muszę iść się ubrać, bo muszę wychodzić. Nie idę tak.
Dobrze, ja też jestem spóźniony na trening.
Założę dżinsy, bluzę i jestem ready.
Pewnie. Tak nie możesz nawet iść, bym ci nie pozwolił.
Nieprawda, ty nie masz problemu z takimi rzeczami.
No żartuję. Dobra, weź mi nie machaj tym już.
Ale dzisiaj są walentynki.
Kocham cię bardzo, bardzo mocno. Nawet jak jesteś niemiła dla mnie i ja muszę cię przepraszać.
To ty byłeś niemiły, no powiedz szczerze, ale
Ale ładnie wyglądasz. To będzie miniaturka, poczekaj. Ależ mam piękną narzeczoną. Piękna jesteś, kocham cię.
powiedz, kochanie.
Kocham cię. Tak,
Czasami mężczyźni ponoszą winy.
ja zawiniłem. To nie było nic wielkiego, ale ja zawiniłem.
Ale smutek pozostał.
Angelika rozpętała to do burzy, jakbym po prostu, nie wiem, co ją zdradził 3 razy dzisiaj rano.
Bo walentynki nie wolno takich rzeczy robić!
Ale już koniec. Już zaczynamy jeszcze raz. <laughs> Zaczynamy jeszcze raz walentynki, dobrze? To do zobaczenia, idę na trening.
Dobrze, to ja wychodzę.
<laughs> I jest mój czareczek przyszedł. Fajne baloniki. Ale patrz, co tu jeszcze jest. Chodź tu, chodź na chwilkę. Chodź, moja walentynko. Daj rączkę na sekundkę. Chodź, zobacz. Zobacz, moja walentynko. Wszystkiego najlepszego. Kocham cię, walentyneczko moja. Tak, to moje, to mamusi. Fajny balonik? Tak, tu mama jedno zniszczyła. Jesteś moją walentynką, wiesz? Tak jak mamusia. Kocham was obie. Nad życie. Fajny? A buzi dostanę? Dziękuję. Zobaczcie, jak moja druga walentynka zasnęła. Z prezencikiem od tatusia. Nie pozwalała mi zabrać, nie pozwalała mi nawet na chwilę go wziąć od niej przy bujaczku w rączce. Zasnęła. A wchodzę sobie jeszcze na Netflixa i co jest na walentynki? Toy Boy. Drugi sezon. Jak bardzo czekałem na ten serial. Po pierwsze hiszpański, dlatego że uczę się tak hiszpańskiego. Zresztą wiecie, tak się uczę języków. Po drugie świetny. Jeśli ktoś nie oglądał pierwszego sezonu, to uważam, że taki must have na Netflixie. No chyba że nie lubicie hiszpańskich seriali. To nie. Ale Toy Boy akurat dzisiaj fenomenalnie. I do buzi. Skąd ty się tak nauczyłaś? I gdzie jedzenie jest? Brawo, już zjadłaś jeszcze raz.
Boże, no to po co ja tutaj spędzam czas i ja cię karmię? No, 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 tu jedzenie i gdzie teraz? A, już będzie na bluzeczce, już to widzę. Am, szybko, bo spadnie! Am! Aj, aj, aj. No to nic, am. Pięknie, córeczko, ty moja walentynko kochana. I jeszcze. Mniam? Tak, mniam. Pięknie. Tak sobie oglądamy stories wszystkich ludzi, wszystkich par, że wychodzą sobie do restauracji, rezerwują obiady, kolacje. I z jednej strony mamy takie podejście, że o kurde, fajnie im, bo fajnie, bo kurczę, no walentynki, tak powinno być. Ale z drugiej strony też się jaramy, zamówiliśmy pizzkę. <laughs> Zamówiliśmy pizzę, Angelika jest bardzo zadowolona. Kwiatów jest, ale bardzo docenia te balony. Te balony mówią, że one są takie jakby oryginalne, że wiecie, że coś poza kwiatami i fajnie. Ja dostałem chyba z 10 par majtek, ale takich świetnych. No nie będę pokazywał, nie będę się chwalił, bo to różne, nie? Nie to, że jakiś dziesięciopak, tylko tu jedna, tu druga, tu trzecia. Naprawdę fajne. I co? I zamówiliśmy pizzkę. Toy Boy. Odpalamy na Netflixie, Angelika się teraz kąpie, ja się wykąpię, bo po treningach jestem tak obolały. Dzisiaj mieliśmy parter cały trening i po prostu z Adrianem jesteśmy naprawdę na walentynki. Z Adrianem się na treningu przytulałem. Już zjadłaś? Aha, no. A nie przeszkadzaj sobie, jasne. Także życzę wam szczęśliwych walentynek, a my spędzimy to w cieple domowym. <laughs> Ale śmiesznie jest, jeszcze raz smoku, no. I balony mimochodem sobie tutaj śmigają na naszym suficie. Już, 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 tylko muszę coś powiedzieć. Dobra, już tylko coś powiem i wracam do ciebie. Tutaj Angelika dzisiaj kupiła, zawsze mówicie, zawsze w tle mamy suszarkę, to Angelika dzisiaj kupiła dowaloną suszarkę, która jest taka, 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 taka długa. Co? Czekaj, idę do ciebie. Dwumetrową.
Dwumetrową, rozkłada się do 2 metrów, bo nie jestem w stanie nadążyć z praniem, a jeżeli chodzi o suszarkę, zaraz ci powiem, zaraz pokażesz.
Nawet tu jest serduszko. <laughs> Nie powiem, nie. <laughs> Jaki zestaw. No mów, no.
Czekaj, co chciałam powiedzieć?
No, że dwumetrowa, rozkłada się, że nie masz gdzie prania zrobić?
I chcemy kupić taką, no, na pralkę. Na pralkę co się stawia, ale jest jeszcze za droga.
Tak. Aha, aha, no, no, no. Nie mamy tyle pieniędzy.
Nie, nie, no nie, na razie taka jeszcze. Może jak będziemy mieć jakieś nowe mieszkanie, to wtedy.
Dobra, mogę pokazać twój zestaw?
Tak.
Jakoś tak, żeby ciebie nie pokazać w negliżu.
No zasłoniłam się.
Ciężko jest nagrać to, co chcę, bo Angelika odbija się w balonie, ale mamy tutaj...
Zasłoniłam wszystko.
Dobra, ale mamy tutaj balonik i niby fajnie, prawda? Kobieta się kąpie, jest balonik.
Zrobiłam sobie walentynkową kąpiel.
Tak, walentynkowa kąpiel i uwaga! Ten, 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 grzybki od babci Gieni.
Babcia Gienia dała mi jeszcze przed wyjściem grzybki, jak ostatnio byliśmy. A ja tak kocham te grzybki, że już od wczoraj zjadłam cały słoik i to stwierdziłam, że to jest moja Moja przekąska do wanny walentynkowej.
Przed picką, nie?
Tak.
Zaraz picka, toy boy.
Czekaj, bo robię bardzo romantyczne Insta Stories pod ładną piosenkę.
Z grzybkami?
Też.
Dobra, ja się z wami żegnam. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że Tak, Angelika się <laughs> też żegna.
No ja też. Cieszymy się, że walentynki zakończyły się zgodą.
Tak, ale to taka malutka kłótnia była. Ile ona trwała? 20 minut.
Tak.
Nieważne, nie wspominajmy. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że podobał wam się vlog. Jeśli tak, zostawiajcie łapki w górę. Widzimy się w kolejnych filmach. Kurde, nie widzę, czy ty się aby nie odbijasz. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Niech dzieje się magia. Siema. Nara!